Witam serdecznie. Pokażę dzisiaj przepis, jak zrobić zakwas z buraków do barszczu wigilijnego. Obrane i umyte buraki kroimy w plastry. Plastry buraków wrzucamy do glinianego garnka i zalewamy przegotowaną ciepłą wodą, około półtora litra. Dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek oraz cukier. Na końcu dodajemy skórkę razowego chleba. Garnek przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na trzy cztery dni. Po tym czasie zakwas przelewamy do butelek, zakręcamy i stawiamy w lodówce. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.